Jak osiągnęłam sukces?
Prowadzę kancelarię adwokacką Necel-Stempin. Znalazłam się w książce pięćdziesiąt wpływowych kobiet biznesu. Zostałam wysadzona w środku praktycznie szczerego pola.
Biznes ma wielkie oczy. Ostrów Wielkopolski to miasto z sercem do biznesu, otwartym i przyjaznym zarówno dla lokalnych firm, jak i wielkich międzynarodowych korporacji. Przyjazna polityka podatkowa i zwolnienie z podatku od nieruchomości na okres sześciu lat i sześciu miesięcy dla nowych inwestycji i jedne z najniższych podatków od nieruchomości to atuty tego miasta i zachęta dla przedsiębiorców. Bez wątpienia wielkim sukcesem miasta jest Ostrowska Strefa Inwestycyjna. Dziś to prężnie działający teren przemysłowy, który na przestrzeni ostatnich siedmiu lat diametralnie się zmienił. Czternastohektarowy teren inwestycyjny powstał pomiędzy ulicą Wrocławską oraz Wysocką. Niegdyś zdegradowany obszar dziś jest prężnie rozwijającą się strefą przemysłową, na której lokują się polskie i zagraniczne firmy, dzięki aktywnemu pozyskiwaniu inwestorów. Wszystkie tereny są już zajęte. Przedsiębiorców przyciągają przyjazna polityka proinwestycyjna oraz atrakcyjna lokalizacja. Dla miasta to rozwój gospodarczy, a dla ostrowian nowe, atrakcyjne i wysokospecjalistyczne miejsca pracy.
Nasze miasto stara się być bardzo przyjazne przedsiębiorcom, zarówno tym, którzy już od lat działają na terenie miasta, ale także dla tych, których chcemy zachęcić do lokowania swoich biznesów właśnie w naszym mieście. To przede wszystkim rzeczona strefa inwestycyjna, ale także jako jedne z nielicznych miast w Polsce dysponujemy programem dla przedsiębiorców. Ten program wyrażony jest między innymi zwolnieniami dla podmiotów, które chcą w naszym mieście zainwestować. Z tego tytułu realne korzyści płyną. Do sześciu lat i sześciu miesięcy taki przedsiębiorca, który zdecyduje się wybudować firmę, podlega zwolnieniu z tytułu podatku od nieruchomości. Jest to wyraźne wsparcie dla wszystkich podmiotów, dla wszystkich firm, które zamierzają tutaj inwestować.
W odpowiednie przygotowanie terenu od dwa tysiące siedemnastego roku miasto oraz spółki komunalne zainwestowały ponad dziesięć milionów złotych. To koszt budowy zbiornika retencyjnego od strony ulicy Wysockiej oraz pełnego uzbrojenia terenu dla nowych inwestorów. Końcowym etapem miejskich inwestycji była budowa nowych nawierzchni dróg. Okazuje się, że ważnym atutem jest profesjonalna obsługa pracowników Urzędu Miejskiego. Pomoc urzędu nie kończy się wraz z zakupem działki w strefie przez inwestora. Wręcz przeciwnie. To dopiero początek samorządowo-biznesowej współpracy. Urząd pomaga w procesie zakupu miejskich terenów. Słuchając oczekiwań przedsiębiorcy, dostosowuje miejską infrastrukturę do jego potrzeb. To między innymi budowa dróg, przyłączy energetycznych, dostaw ciepła.
Dzięki profesjonalnemu podejściu Ostrowskiego Urzędu Miejskiego dziś w strefie nie ma wolnych terenów inwestycyjnych. Ci, którzy w strefie zainwestowali jako pierwsi, teraz mówią o dobrze zainwestowanych pieniądzach i rozwoju swoich firm. A zatem kompleksowe wsparcie dla inwestorów, dobra lokalizacja oraz infrastruktura to klucz do sukcesu, który przekłada się na gospodarczy rozwój miasta. Najważniejszą społeczną korzyścią każdej nowo otwierającej się firmy w Ostrowie Wielkopolskim jest niewątpliwie powstanie nowych miejsc pracy. Władze Ostrowa Wielkopolskiego doskonale zdają sobie sprawę z tych wartości.
Ta strefa została w stu procentach zagospodarowana. Ulokowały się tutaj firmy o światowym znaczeniu. To bardzo ważne, że w Ostrowie Wielkopolskim lokują się właśnie takie firmy, które pracują dzisiaj z wykorzystaniem najnowocześniejszych światowych technologii. To są bardzo dobre miejsca pracy, to są bardzo dobre światowej klasy firmy.
Bardzo aktywni jesteśmy na polu tworzenia nowych planów, nowych terenów pod aktywizację gospodarczą. Przyjęliśmy studium zagospodarowania przestrzennego, uchwalamy nowe plany zagospodarowania przestrzennego, wskazując tereny, gdzie przyszły biznes będzie się mógł lokować. Chcemy wzorem dobrze zorganizowanej, dzisiaj w pełni zaktywizowanej strefy przemysłowej przy ulicy Wrocławskiej postępować w innych częściach miasta, zachęcając biznes, zarówno ten lokalny, jak i nowy biznes, do tego, żeby aktywował swoje pieniądze, aby budował firmy, aby rozwijał te firmy i tworzył nowe, atrakcyjne i dobrze płatne miejsca pracy.
Ostrów Wielkopolski. Miasto z sercem, innowacyjne i przyjazne. Piękne i nowoczesne. Gościnne i atrakcyjne. Miasto, dla którego najważniejsi są mieszkańcy. Miasto inne niż wszystkie. Ostrów Wielkopolski. Miasto z sercem. Zaprasza. Biznes ma wielkie oczy. Kancelaria Katarzyny Necel-Stempin powstała w dwa tysiące trzynastym roku. Od tego czasu świadczy pomoc prawną w zakresie prawa karnego, prawa upadłościowego, prawa cywilnego oraz prawa spadkowego. Kancelaria zajmuje się także dochodzeniem odszkodowań. Celem i misją kancelarii jest pomoc ludziom znajdującym się w ciężkiej sytuacji życiowej oraz prawnej. Mecenas Katarzyna Necel-Stempin, kierowana przez swoje powołanie zawodowe, profesjonalizm oraz skuteczność, cieszy się bardzo dobrą opinią wśród swoich klientów oraz współpracowników. Solidna oraz rzetelna współpraca, doświadczenie i posiadana wiedza sprawiają, że kancelaria świadczy usługi na najwyższym poziomie.
Pani Katarzyna Necel-Stempin poza pracą w kancelarii występowała jako prelegentka na Kongresie Kobiet Biznesu. Ponadto jest autorką wielu artykułów branżowych. Została odznaczona tytułem Charyzmatyczna osobowość branży prawnej. Biznes ma wielkie oczy.
Prowadzę kancelarię adwokacką Necel-Stempin, której siedziba znajduje się w Ostrowie Wielkopolskim. Nasza kancelaria specjalizuje się przede wszystkim w sprawach upadłościowych, w sprawach karnych, w tym karnych skarbowych, a także w sprawach cywilnych, tutaj przede wszystkim rozwodowych. O tym, żeby zostać adwokatem, marzyłam już odkąd ukończyłam dwunasty rok życia. Nigdy nie zapomnę, jak w szkole podstawowej udaliśmy się na wycieczkę do sądu i tam miałam okazję obserwować pracę adwokata. Od samego początku poczułam ogromne bicie serca, motyle w brzuchu i od razu wiedziałam, że to jest to, co chcę robić. Chcę pomagać ludziom, którzy znajdują się w ciężkiej sytuacji życiowej oraz prawnej. No oczywiście droga, żeby zostać tym adwokatem, nie była mm, taka prosta. Po drodze imałam się różnych zajęć. Pracowałam między innymi w supermarketach na promocjach. Byłam przez dłuższy czas kelnerką w Stanach Zjednoczonych. Tutaj mogę chociażby jako taką małą dygresję podać, że kiedy po długim locie piętnastogodzinnym wsiadłam do autobusu, autobus wysadził mnie w miejscowości Cambridge pod Waszyngtonem. <laughs> Wyobraźcie sobie, że panowała wtedy burza, mocny deszcz, a ja zostałam wysadzona w środku praktycznie szczerego pola z dwoma torbami i co się okazało, żeby dojść dwie godziny do hotelu, nie było nawet chodnika. Więc szłam autostradą w deszczu, przemoczona kompletnie do suchej nitki. Co chwilę podjeżdżał tylko tą autostradą samochód, który jeszcze dodatkowo oblewał mnie wodą. No i nie jest to taka jedyna ciężka historia z mojego życia, ale zawsze też wychodzę z takiego założenia, że tak naprawdę im więcej batów w życiu się dostanie, tym tak naprawdę później jest większa trampolina do tego, żeby się odnieść, żeby odbić się i osiągnąć sukces. Także jeżeli chodzi o moje takie pierwsze kroki ku przedsiębiorczości, prowadzenia działalności gospodarczej, prowadziłam różne firmy. Prowadziłam swoje studio urody, fryzjerstwo, kosmetykę, solarium. Słuchajcie, prowadziłam nawet kiosk z wyrobami tytoniowymi na targu, gdzie nie miałam ani ogrzewania w tym kiosku, nie miałam żadnego zabezpieczenia, więc codziennie tak naprawdę z całym asortymentem, z całą, słuchajcie, nawet wystawką musiałam e, udawać się do domu <laughs> kilka kilometrów z wielką torbą. A wierzcie mi, że w zimie, kiedy byłam w tym, w tym kiosku, po prostu nie było mnie stać wtedy na ogrzewanie. Zimą naprawdę odmarzały tam ręce, więc Kiedy po tej działalności związanej właśnie z prowadzeniem tego kiosku na targu dostałam się na studia prawnicze i miałam stancję dosłownie trzy metry kwadratowe, ale mogłam siedzieć w ciepłym łóżku pod kocykiem. To byłam najszczęśliwszą osobą na świecie, że mogę siedzieć tutaj i, i się uczyć. I to doświadczenie też bardzo dużo mnie nauczyło, na tyle, że odbiłam się tak, że właśnie dostałam się na studia dzienne, zostałam stypendystką Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Ukończyłam także Cambridge, prawo brytyjskie, prawo Unii Europejskiej. No i w końcu dostałam się na upragnioną aplikację adwokacką. Jeżeli chodzi o aplikację, odbywałam ją w dwóch kancelariach w Poznaniu, mecenasa Żywieckiego, mecenasa Terpińskiego i mecenas Garbaj. Natomiast zawsze, ale to zawsze wiedziałam, że chcę wrócić do Ostrowa Wielkopolskiego. Tutaj mieszkałam tylko pierwsze cztery latka mojego życia. Gdy mieliśmy cztery latka, wyprowadziliśmy się, mieszkałam naprawdę po całym świecie, ale zawsze tutaj mocno mnie ciągnęło. Takim jednym z głównych powodów, że także tutaj chciałam założyć swoją działalność gospodarczą, jest bardzo, ale to bardzo proprzedsiębiorcza polityka władz miasta. I zawsze, kiedy jestem zapraszana do nawet ogólnopolskich wywiadów, zawsze pod niebiosa wychwalam naszą panią prezydent Beatę Klimek i uważam, że chyba nie ma w Polsce drugiego miasta, gdzie prezydent robiłby tak wiele dla przedsiębiorczości. Przede wszystkim z takich plusów mogę wymienić bardzo przyjazną politykę podatkową, jeżeli chodzi o przedsiębiorców. Odczuwam to już teraz, w tej chwili jako właściciel kilku nieruchomości. Także bardzo prężnie działają tutaj takie programy solidaryzujące przedsiębiorców. Między innymi od kilku lat jestem już beneficjentem programu Ostrowska Karta Przedsiębiorcy. Także pani prezydent bardzo wspiera tutaj takie kobiece inicjatywy, Ostrowskie Forum Kobiet. Z panią prezydent miałam okazję też wielokrotnie uczestniczyć chociażby w spotkaniach klubu Kobiet Przedsiębiorczych. Na terenie Ostrowa działa także bardzo prężnie Ostrowskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości z panią prezes Starzyńską na czele, a także Eurocentrum z panem Maciejem Tadlem na czele oraz prężnie działający Urząd Miasta. To wszystko sprawia, że w Ostrowie rozpoczęcie działalności gospodarczej, a później jej rozwijanie, między innymi właśnie także dzięki tym dofinansowaniom, często bezzwrotnym, a także bardzo nisko oprocentowanym pożyczkom, jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe i przyjazne dla, dla przedsiębiorców. Jeżeli chodzi o taką moją stricte działalność prawniczą i prowadzenie tutaj na terenie miasta Ostrów Wielkopolski działalności prawniczej, no to tutaj mogę się wypowiedzieć w samych superlatywach. Wspaniale i fantastycznie działające obie prokuratury, a także sądy.
E, Ludzie, którzy tam pracują, prokuratorzy, sędziowie, ale także nasza palestra adwokacka, są to ludzie, którzy naprawdę pracują z powołaniem, z najwyższą kulturą i którzy po prostu wiedzą, co robią i do czego są powołani, tak? Także sekretariaty tych wszystkich instytucji, które, słuchajcie, ja się nie spotkałam, żeby w Polsce tak dobrze gdziekolwiek działały <laughs> sekretariaty tych urzędów lepiej niż, niż u nas w Ostrowie Wielkopolskim. Jeżeli mogę tak napomnieć tutaj, napomknąć, to ja uważam w ogóle, że u nas w Ostrowie brakuje osób z wykształceniem prawniczym, tak? I to nie jest tylko moje zdanie, ale jest to także zdanie notariuszy, z którymi współpracuję, także komorników, tak? Także no tutaj nas adwokatów brakuje, aplikantów adwokackich. Także jeżeli ktoś e, decyduje się na jakąkolwiek drogę, chciałby się zdecydować po ukończeniu szkoły średniej, to na pewno kierunek prawo jest takim kierunkiem, po którym znajdzie się w Ostrowie Wielkopolskim pracę, a już na pewno po, po wszelkiego rodzaju aplikacjach. Jeżeli chodzi o naszą markę, markę naszej kancelarii Necel-Stempin, no to na chwilę obecną jest już to marka no, rozpoznawalna w całej Polsce. My jako adwokaci w kodeksie etycznym mamy zakaz mówienia o swoich takich sukcesach związanych stricte z, ze sprawami, tak? Natomiast myślę, że też ilość nagród, którymi już zostaliśmy obdarzeni o takim też, w takiej też skali ogólnopolskiej, świadczy tutaj o naszej renomie. Mogę tutaj wymienić chociażby takie nagrody jak Polish Businesswoman Awards, gdzie zostałam odznaczona tytułem charyzmatycznej osobowości branży prawnej. Między innymi ze mną statuetki odbierała Janina Ochojska, Sarsa czy Grażyna Torbicka. Zostaliśmy także zaproszeni do Kalendarza Gwiazd w tamtym roku, gdzie również to inicjatywa polegała na tym, że osoba ze świata show biznesu pozuje na jednej karcie kalendarza z osobą świata biznesu. Wspieraliśmy w ten sposób Fundację Akogo Ewy Błaszczyk i budowę kliniki Budzik dla dorosłych. Także w niedalekiej przeszłości znalazłam się w książce pięćdziesiąt wpływowych kobiet biznesu z takimi chociażby gwiazdami, przedsiębiorcami jak doktor Irena Eris, czy na przykład Justyna Steczkowska, czy pani Ewa Minge. Także my bardzo prężnie działamy na, na polu charytatywnym i bardzo, bardzo się cieszę, że ta nasza działalność jest również dostrzegana w Warszawie czy, czy gdziekolwiek w innych większych miastach. Bardzo często jestem też zapraszana na różnego typu konferencje przedsiębiorcze, przedsiębiorcze, w tym W tym roku zostałam zaproszona na Kongres Przedsiębiorców Polskich, gdzie organizatorem jest prezydent miasta Krakowa. Tak? Ostatnio też miałam przyjemność być prelegentem na zjeździe biznesowym, gdzie w jednym panelu dyskusyjnym występowałam chociażby z Izabelą Janachowską czy Dodą. Także w tym miesiącu zostałam chociażby zaproszona na wywiad do Forbesa, który jest już też taką marką, myślę, rozpoznawalną w całym kraju. Także od kilku miesięcy, ponad pół roku w zasadzie obsługujemy też dużą spółkę Fame M M A, dzięki czemu też mamy taką przyjemność pracowania. Negocjowaliśmy kontrakt z Tomaszem Adamkiem przez cały dzień, podpisywaliśmy umowę z Kasjuszem Życińskim, Don Kasjo, czy na przykład wysyłaliśmy pozew przeciwko Popkowi o naruszenie zakazu konkurencji. Także często rzeczy, którymi się zajmujemy jednego dnia, na drugi dzień znajdują się tak naprawdę na, na pierwszych stronach gazet. Jeżeli chodzi o korzystanie z mediów społecznościowych, to tak oczywiście no, w dzisiejszej erze nie wyobrażam sobie działalności gospodarczej bez korzystania z tych mediów. Jestem właścicielką w sumie trzech firm działających w różnych branżach, także no, dzisiaj tak naprawdę ludzie, kiedy zostawiają swoje opinie, to najchętniej zostawiają je w internecie, tak? Informacje o, o firmie. I to jest bardzo dobra, tak naprawdę bardzo dobry sposób em, takiego przekazywania sobie przez jednych klientów, tak? Tej, tej swojej opinii na temat firmy. My oczywiście też wielokrotnie, kiedy mamy tutaj klientów w kancelarii, to oni także wskazują, że trafili do nas, tak? Ponieważ mamy rewelacyjne gdzieś tam recenzje w internecie, tak? Także we wszystkich firmach oczywiście z tego korzystam.
Na naszej stronie pod adresem w w w kropka necel myślnik adwokat kropka p l pojawiają się w sekcji, e, blog artykuły. Em, One głównie pojawiają się teraz z zakresu, e, upadłości konsumenckiej oraz przedsiębiorcy. Ale tylko dlatego, że nasza kancelaria bardzo specjalizuje się w tej, w tej gałęzi prawa, osiągamy bardzo wybitne wyniki, a także mamy stuprocentową skuteczność w, e, ogłoszeniu upadłości, w składaniu tych wniosków. Tak. E, Ponadto myślę, że z biegiem czasu będą pojawiały się tam również, e, artykuły o innej tematyce. Zachęcamy do zajrzenia na tą stronę. Jest to przede wszystkim skierowane do ludzi, które, e, którzy chcą pos-, poszerzyć, e, wiedzę w tym zakresie, a także dla naszych potencjalnych, e, klientów.
Także różne ogłoszenia, które możemy dawać właśnie na swoich fanpage'ach, jak chociażby to, że szukamy cukiernika, piekarza. Tutaj też mogę wspomnieć, słuchajcie, brakuje takich ludzi u nas w Ostrowie Wielkopolskim, takiej kadry, która zajmuje się właśnie cukiernictwem, piekarnictwem. Ogłoszenia co do pracy w tych kierunkach są non-stop, a niestety po prostu fachowców brakuje. Także jest to na pewno też kierunek z dużą przeszłością, ponieważ tych piekarni, cukierni również mamy bardzo dużo.
Pojawiało się pytanie rad dla młodzieży, tak? Ja bym dała taką jedną podstawową radę, zawsze się uchylam od dawania rad, tak? Ale może rzeczywiście ktoś z tego skorzysta. Znajdźcie coś, że jak to znajdziecie, to będzie czu-, będziecie czuli właśnie te motyle w brzuchu, że to jest to, co chcielibyście w życiu robić. Będziecie czuli, że wali wam mocniej serce, kiedy pomyślicie o tym, że moglibyście to robić. Naprawdę, słuchajcie, ważne jest, żeby tą swoją drabinę życia podstawić pod właściwą górę, tak? Żeby to było przemyślane przez was, tak? Żeby po kilku latach wykonywania jakiegoś zawodu czy działalności nie okazało się, że to w ogóle nie jest wasza górka, tak? Dlatego naprawdę bardzo ważne, żeby to pomyśleć. A kiedy już to znajdziecie, podejmijcie decyzję i dążcie do tego. Ja zawsze wszystkim polecam e, e, tą literaturę mm, pana Josepha Murphy'ego, tak? E, traktującą o sekrecie, o sile przyciągania. Słuchajcie, ja od zawsze wyobrażałam sobie siebie na tej sali sądowej. Ja to materializowałam, wizualizowałam, czułam się, jakbym to już osiągnęła. Jeżeli w ten sposób będziecie działać, będziecie się czuli, jakbyście już to się osiągnęli, jakbyście byli lekarzem, piekarzem, kimkolwiek, to naprawdę to osiągniecie. Ta siła przyciągania naprawdę działa, tak? Poza tym bardzo polecam korzystanie też z różnego rodzaju takich form samorozwoju, tak? Ja bardzo chętnie korzystam przede wszystkim z literatury Kasi Czyż, tak, która pięknie pisze o samorozwoju, czy chociażby z różnych eventów motywacyjnych pana Jakuba Bączka, który naprawdę to są ludzie, którzy też pomagają znaleźć tą drogę do tego właśnie swojego powołania, tak? Ja, słuchajcie, mm, rocznie przeprowadzam około kilkudziesięciu rozmów kwalifikacyjnych. To na ekspedientki głównie, tak, jeżeli chodzi o naszą wytwórnię lodów. I wyobraźcie sobie, że ja zadaję zawsze takie jedno pytanie. To jest młodzież trzecia klasa, tak? Młodzież, która maturę zdaje w tym roku. A co, co pani, pan, co chcecie robić w życiu? I to jest takie troszeczkę smutne, że tak naprawdę około dziewięćdziesiąt procent osób nie wie, co chce w życiu robić, tak? I to jest, to jest rzeczywiście, czego to jest wina, moglibyśmy długo dyskutować i pewnie byłby to temat na kolejny wywiad, tak? Natomiast ja zawsze zachęcam do szukania dróg rozwoju, tak? Pracujcie, zdobywajcie doświadczenie różne, tak? Bo nawet praca na zmywaku, nawet ta kelnerka, każde doświadczenie nas czegoś uczy, tak? Przez każdą pracę zdobędziecie nowe umiejętności, tak? To nie musi być od razu high top level to, co chcecie wykonywać, tak? Ale Każda praca Was nauczy jakichś umiejętności.
Dodam od siebie, że bardzo ważne jest, aby Państwo korzystali z różnych praktyk oraz staży, które oferują zarówno Unia Europejska bądź Urząd Pracy. Ja powiem na swoim przykładzie, że miałam bardzo bogate C V w związku z tym, że korzystałam z różnych staży i praktyk. Często były to staże za darmo, ale ja bardzo się cieszyłam, że mogłam uczestniczyć w tych stażach, ponieważ mogłam zapoznać się z różnymi działami w przedsiębiorstwach, tak? Myślę, że to jest bardzo ważne i bardzo Państwa do tego zachęcam, ponieważ właśnie przez to, że Państwo mogą zapoznać się z różnymi działami w przedsiębiorstwach, a takie są działy, jak wiadomo, dział prawny, dział marketingu, dział zarządzania, dział kadrów, to może też w jakiś sposób Państwu pokazać, co tak naprawdę Państwo w życiu chcą robić. A wracając do tego, że jak uzyskałam tutaj pracę w kancelarii, to powiem tak, że jako jedyna na czterysta kandydatów przyjechałam do kancelarii z moim listem motywacyjnym, który był na trzy strony, oraz moim C V, które właśnie, tak jak wspomniałam, było bogate i przyniosłam osobiście tutaj do kancelarii i w ten sposób myślę, że w znacznym stopniu przyczyniło się do tego, że zostałam zaproszona na rozmowę kwalifikacyjną do pani mecenas.
Też myślę bardzo ważna rada, która tutaj y, też wywodzi się z mojego takiego doświadczenia zawodowego. Otóż y, mamy bardzo dużo upadłości przedsiębiorczych i czego w ogóle, słuchajcie, nie uczą, tak? W szkołach, w podstawówkach, przynajmniej za moich czasów nie, nie uczyli tego, tak? Nie można otwierać, a przynajmniej nie powinno się, firmy na kredycie, tak? Wysoko oprocentowanym, z banku, kredycie, tak? O takim czymś mówię, tak? Ja wielokrotnie miałam przed sobą osoby, które zaczynając w ten sposób działalność gospodarczą, tak? Niestety, tak? Musiały zapłacić ratę tego kredytu, a nie starczało już później na ZUSy, na Urząd Skarbowy, tak, na podstawowe koszty działalności. Słuchajcie, w naszym mieście jest wachlarz, naprawdę wachlarz możliwości. To, co wspomniałam wcześniej, Eurocentrum, O C W P, Urząd Pracy. Starajcie się zdobywać dotacje bezzwrotne, tak, czy chociażby nisko oprocentowane pożyczki, tak? Takie finanse, tak, zapewnią Wam sukces, tak? I to, że nie będziecie musieli później w pierwszej kolejności spłacać wysokich odsetek, tak? Bardzo ważna rada, którą również dałabym każdemu młodemu człowiekowi, tak? Jeżeli już zarobicie te swoje pierwsze pieniądze, słuchajcie, nie kupujcie od razu sobie nowego samochodu, tak? Zbierajcie na kupkę, tak? Żeby tworzyć, żeby tworzyć, a nie tracić. Ja tutaj mogłabym podać przykład dopiero co w niedzielę mojej małej, czteroletniej córeczki. Słuchajcie, jesteśmy razem na placu zabaw, a dopiero co tydzień wcześniej babcia opowiedziała jej bajkę o złotej rybce, tak? I ja się pytam tej mojej córeczki, córeczko, a powiedz mi ty za pierwsze życzenie, co byś miała, jakie życzenie do tej złotej rybki? I moja czteroletnia córeczka mówi, mamusiu, to ja poproszę sto złotych rybek, nie? <laughs> Także to jest taka anegdota.
Ale to jest właśnie esencja przedsiębiorczości w mojej ocenie. To, żeby tworzyć, budować, tak, a nie przynajmniej na tym samym początku tracić, tak? Ja mogę powiedzieć, że początki swojej działalności gospodarczej, nawet jeżeli to jest coś najpiękniejszego, co chcecie wykonywać w życiu, one nie zawsze są łatwe, tak? Słuchajcie, ja na początku mojej kancelarii adwokackiej, gdy ją założyłam, ja pracowałam po czternaście szesnaście godzin dziennie, żeby zdobyć renomę, żeby moje nazwisko, tak, kojarzyło się ludziom z dobrą firmą, tak? Ja nigdy nie zapomnę, jak jadąc w Poznaniu na porodówkę, widziałam w wiadomościach, jak aresztowali mojego klienta, tak, a jego żona, tak, za parę godzin była u mnie na porodówce podpisywać upoważnienie do obrony. No, położne wychodziły, mówię, nie, takiego pacjenta to my jeszcze tutaj po prostu nie mieliśmy, tak. Druga sprawa, kiedy urodziłam córeczkę, sześć dni po porodzie, na posiedzeniu aresztowym, tak? Pani sędzia patrzy na mnie wielkimi oczami, mówi, pani mecenas, pani wczoraj nie rodziła? <laughs> Ja mówię, no nie, no sześć dni temu, wysoki sądzie, tak? I to rzeczywiście są takie momenty, gdzie dzisiaj, jak o tym myślę, to jestem zadowolona, że osiągnęłam sukces. Natomiast ja nie wiem, czy zrobiłabym rzeczywiście drugi raz tak samo, bo dzisiaj jestem troszeczkę na innym etapie już swojego życia, tak? Dzisiaj wiem, że sukces tak, ale po drodze nie można zapominać o swoich najbliższych, nie można zapominać o mężu, żonie, dziecku, o swoich rodzicach, o tych wszystkich, którzy zasługują na tą uwagę i na ten balans, tak, pomiędzy naszym życiem zawodowym a życiem osobistym, tak? Dzisiaj już o wiele większą wagę przywiązuję także do uważności i do tego wszystkiego, tak, dzięki czemu rzeczywiście my czujemy, tak, że jest zachowana ta równowaga gdzieś tam w naszym życiu, tak? I oczywiście, słuchajcie, macie tylko jedno życie, tak? I sukces jak najbardziej, dążcie do jego osiągnięcia, bo jest to fantastyczne uczucie, gdy czasami rzeczywiście czuje się, że jest się high top level, tak? Natomiast nie zapominajcie o swoich najbliższych i o tych wartościach, które powinny Wam przyświecać zawsze każdego dnia. Dziękuję bardzo.
Biznes ma wielkie oczy. Pani Katarzyna Necel-Stempin już w szkole podstawowej wiedziała, czym chce zajmować się w dorosłym życiu. Pomogła jej w tym w ramach wycieczki szkolnej wizyta w sądzie i obserwowanie pracy adwokatów. To wtedy poczuła motyle w brzuchu. Niestety, jak wynika z przeprowadzonych rozmów kwalifikacyjnych, spora część młodzieży nie potrafi wskazać zawodu, który chcieliby wykonywać, ale pomóc im w tym może przyjrzenie się z bliska poszczególnym zawodom. Pani Katarzyna od początku spełniała jedno z ważnych kryteriów do zostania adwokatem. Osiągała bardzo dobre wyniki w nauce. Zanim jednak ukończyła studia prawnicze i została pełnoprawnym adwokatem, imała się takich zajęć jak prowadzenie kiosku ruchu, salonu kosmetycznego czy solarium. Historia pani Katarzyny pokazuje, że nie zawsze do prestiżowej pracy prowadzi droga usłana różami.
Im więcej batów w życiu się dostanie, tym później jest większa trampolina do tego, żeby odbić się i osiągnąć sukces, twierdzi bohaterka tego odcinka. I faktycznie młodzieńcze życie było pełne trudnych chwil. Wszystko to umocniło panią Katarzynę i pozwoliło osiągnąć od dawna zamierzony cel. Dziś prowadzi kancelarię adwokacką i upadłościową. Ponadto w ramach dodatkowych biznesów prowadzi sprzedaż naturalnych lodów. Kolejną gałęzią przynoszącą pieniądze jest najem powierzchni usługowych w budynku, w którym mieści się kancelaria. To pokazuje, że kiedy odnosimy sukces, nie warto zatrzymywać się na jednej branży, ale warto dywersyfikować źródła przychodu. Dzięki temu, nawet jeśli w jednej branży może pojawić się kryzys, pozostałe najpewniej nadal będą przynosić zyski. Biznes ma wielkie oczy. Kancelaria adwokacka oferuje miejsca pracy dla aplikantów adwokackich. Poszukiwane są osoby także bez doświadczenia w branży prawniczej. Poszukujemy osób sumiennych i łatwo nawiązujących kontakty międzyludzkie, a także dyspozycyjnych. Wspólnie działamy na rzecz Europy Zielonej, konkurencyjnej i sprzyjającej integracji społecznej. Przedsięwzięcie realizowane w ramach projektu pod nazwą E-Ostrów dwa tysiące pięćdziesiąt. Miasto ekologiczne, energetyczne, ekonomiczne. Finansowanego ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz budżetu państwa w ramach programu Rozwój Lokalny. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie u m ostrów kropka p l w zakładce E-Ostrów dwa tysiące pięćdziesiąt.